Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Timberborn, gra od Mechanistry, w której e, zarządzamy mm, populacją bobrów. Tak, e, w taką grę jeszcze nie grałem, e, to sobie możemy zagrać. E, mamy tutaj dwie frakcje, jak widać. E, Folkogony. Wyluzowane, acz pracowite folkogony to doświadczeni rolnicy. Szanują przyrodę, a ta szczodrze ich wynagradza. Ich motto: żarcie, wygoda i wielka kłoda. Mamy również drugą frakcję. A, blablabla. Też tak umiem. E, mamy również drugą frakcję, żelazozębi. To są zdrajcy drewnianej tradycji. Zwrócili się ku żelazu i nauce, by tworzyć zaawansowane maszyny. Postęp zawdzięczają swojej pomysłowości, wydajności oraz pogardzie dla środowiska. Ich motto: ciężka praca się opłaca. I tutaj, jeżeli chodzi o tę frakcję, możemy nią zagrać w momencie, gdy osiągniemy dobrobyt na poziomie ósmym, grając jako folkogony. W związku z tym, no tutaj na razie się tą frakcją zajmować nie trzeba.
Mm,
No i, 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 wybierzmy sobie tutaj, wybierzmy sobie te folkogony. No i teraz mamy wybrać mapę. Wybierz mapę. No dobrze, tutaj Plains jest jako mapa zalecana. Tutaj mamy kanion, mamy jeziora, jakaś taka większa mapa. Meander, no to podejrzewam, że coś z rzeką związane, jakieś zakrętaski i tak dalej, ale mogę się mylić. Mountain Range, to jakieś góry, tu jakieś tarasy, jakieś tysiąc wysp, tutaj wodospad. Hmm. Ja myślę, że można byłoby jeziora wybrać. Zobaczymy. dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć. Rozmiar tej mapy. Dalej. Poziom normalny. I startujemy. No i generalnie rzecz ujmując, ja tę grę kiedyś widziałem. Ona była w fazie chyba wczesnego dostępu. Teraz nie wiem, czy jeszcze jest w fazie wczesnego dostępu, natomiast wiem, że, że przynajmniej na Steamie data premiery opiewa na piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dobra, mamy samouczek. Dla każdej osady najważniejsze są kłody. Buduj stanowiska drwali i wyznaczaj drzewa do ścięcia w ich sąsiedztwie. Wszystkie budynki bobrów muszą mieć połączenie drogowe z urzędem dzielnicy, dlatego wytyczaj ścieżki. No i mamy tutaj tak, zbudować stanowisko drwali, mamy zbudować ścieżkę i mamy oznaczyć drzewa do wycinki. No to dobrze. O, ale co to? Aha, okej. Mogę sobie pochylać tę kamerę prawym przyciskiem myszy, ale w momencie, kiedy puszczę ten przycisk, to, to ta kamera wraca. To ta kamera wraca z powrotem. No i tak wyglądają nasze bobery. Bardzo fajne.
I tutaj mamy schody, tutaj mamy las, tu mamy jakąś skamielinę. Aha, no dobrze, dobrze. To teraz tak. Stanowisko drwali. Jeżeli ja bym to stanowisko drwali wybudował, załóżmy tutaj i wyznaczyłbym im teren do ścinki, do wycinki tu, to może sobie po tych schodach jakoś tam dadzą radę. Drewno tutaj jakieś jest drewno. A tutaj tartak, tu stanowisko drwali. No dobrze, zatrudnia drwala, który ścina drzewa. I takich stanowisk mamy wybudować dwa. No to w porządku. O, i tutaj myślę, że myślę, że tutaj śmiało można to postawić. Nie będzie nikomu to przeszkadzało. Dobra, ścieżki. Eee, o, ścieżki i konstrukcje. Proszę bardzo, ścieżka. Myślę, że tutaj ścieżkę im w ten sposób ogarniemy. Aha, i my mamy połączyć to y, razem tutaj z tym urzędem dzielnicy. No dobra. Pytanie brzmi, czy ja nie będę potrzebował większej ilości drwali, więc tę ścieżkę może machnąłbym w taki oto sposób. I teraz... A co my tutaj jeszcze mamy? Składowanie. Tutaj jakiś skład kłód. Ok. Jak duży jest? Aha, no spory. Spory jest ten skład. Hmm. Można byłoby go umieścić, załóżmy tutaj, w tym, w tym oto miejscu. Tylko pytanie, czy warto? Pytanie, czy warto? No w sumie z drugiej strony nikomu by nie zawadzał. Ale jeszcze z kolei, z kolejnej strony to za-, zakładam, że te boberki jak zetną, to by musiały taki kawał pokonywać. Hmm. A jeżeli by machnąć ten skład tutaj? O, no to tutaj też nikomu nie będzie przeszkadzał. Niech sobie tutaj ten skład kłód stoi. Albo może za chwilę, bo, e, bo trzeba dalej pokombinować. Hmm. A tutaj wodę mamy, widzę. Mamy pożywienie. No to, aha, pożywienie. Gospodarstwo, stanowisko zbieraczy. A to jest co? Borówka. A no to yy, najwyraźniej chyba tutaj będziemy ogarniać stanowisko zbieraczy, tak żeby te borówki tutaj były zbierane. Dobra. Mamy jedenaście bobrów, czworo dzieci, siedmioro osób dorosłych, więc tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o żarcie, mamy sto trzydzieści sztuk jagód, ok. Nie mamy kłód w ogóle. To nie wiem, jak oni, jak oni zamierzają wybudować to. Aha, to nie potrzeba tutaj w ogóle kłód, żeby to wybudować. No dobrze, dobrze. Ta ścieżka jest mi niezbędna. Hmm. Jakoś ją w końcu muszę postawić. No ale dobrze. Na razie może machnijmy tę ścieżynkę W ten oto sposób. Tutaj połączmy to z tym urzędem dzielnicy, czy, czy tam, jak to się nazywa? No, no urząd dzielnicy, no dobrze. I przyspieszmy czas, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ciekawe, ciekawe. Bobrami jeszcze się nie bawiłem. Znaczy, nie no, bawiłem się, tylko innymi. Te są bardziej takie futrzaste, włochate, puchate. E, dobra. Aha, e, musimy wyznaczyć teren do wycinki, tak? E, ścieżka, urząd, nie, to, nie, nie, to nie to. E, zetnij drzewa, o. O to mi właśnie chodzi. To im wyznaczymy cały tutaj ten obszar, mogą sobie wycinać śmiało. O, i nawet jeszcze tutaj ten. Albo i ten, o. Bo później pewnie będę chciał las sadzić. I... Aha, i kontynuuj. Dobra. Zadbaj o swoje bobry. Wybuduj pompę wodną na brzegu rzeki, by zapewnić sobie stały dopływ wody. Warto umieścić także stanowisko zbieraczy, by zbierać jagody z pobliskich krzewów. Mamy zbudować jedną pompę wody i mamy zbudować stanowisko zbieraczy. Dobrze. Yy, pompa wody. Pompa wody podejrzewam, że musi być nad wodą, jak sama nazwa wskazuje. A zatem wybudujmy pompę wody gdzieś, może tutaj, albo może tutaj. Myślę, że tu będzie lepsze rozwiązanie. I oczywiście ścieżka, która musi, ścieżka, która musi połączyć to wszystko. No, tylko pyta- pytanie brzmi, czy ja później tę ścieżkę będę mógł jakoś tam modyfikować, bo... Hmm. A, dobra, te, tak puszczę na razie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, dalej. Stanowisko zbieraczy jest nam potrzebne. W porządku. Stanowisko zbieraczy było gdzieś tutaj? Tak, tutaj jest stanowisko zbieraczy. Myślę, że można byłoby śmiało to stanowisko postawić w tym oto miejscu i nikomu raczej zawadzać nie powinno. Nie wiem, czy za daleko od tych krzewów nie będzie, ale to się zobaczy. Ścieżka. Ścieżkę już mają. Proszę, boberki sobie tutaj hasają. Przyspieszmy czas może. Niech te bobry ruszą kupry swoje. No i budują sobie pompę wody. Dobrze. Cykl pierwszy, dzień pierwszy. Jak mam rozumieć te cykle? Bo dzień, no to rozumiem. To jest któryś tam dzień, który przeżyliśmy, ale jak mam rozumieć te cykle? A, boberki sobie śpią, proszę bardzo. Boberki sobie śpią, gdzie popadnie, już nie śpią.
No dobra, to skoro bobery tutaj zasuwają, to ja chyba mogę wykorzystać tę sytuację i odpalić sobie papieroska. Tak, żeby się można było lepiej skoncentrować. Mamy dzień drugi. No okej, dobrze, zwolnimy czas, bo tutaj widzę, że już wszystko te boberki nam wybudowały bardzo ładnie. Pompa pracuje, jak widać. To kontynuuj. Choć wszystkie wzniesione przez ciebie budynki mają przestrzeń magazynową, ta prędko się kończy. Wybuduj skład kłód, aby składować kłody. Przyda się również mały zbiornik wody oraz mały magazyn na jagody i inne zasoby. Okej. Czyli mamy zbudować tak, skład kłód, to to, to co planowałem. Yy, to... Nie, to nie to. Tutaj składowanie. Skład kłód, to machniemy go w tym oto miejscu. Myślę, że, że to będzie dobre rozwiązanie. O, tutaj ścieżynka. Aha, boberki są spragnione, pompa pracuje, tak? Jak tylko pompa zaczęła pracować, boberki już chcą chlać. Hmm. A to bobry. Yy, dobra, dalej. Yy, mały magazyn. Mhm, mały magazyn. Yy, to jest mały magazyn, tylko pytanie, czy ja go tutaj mogę... O, wcisnę go nawet. Super, bardzo, bardzo fajnie, że go mogę tutaj umieścić. To niech tak będzie. I dodatkowo oni chcą jeszcze mały zbiornik na wodę. Dobra. Mały zbiornik. A duży zbiornik? Za mało punktów nauki nie można odblokować. Aha, okej. Dobra, a punkty nauki mamy tutaj. I mamy generalnie zero punktów nauki. No to niedobrze. A to jest co? Wylewacz. Wylewa wodę. Ale po co? Na pola czy... czy... Hmm, no nie wiem. Pozwala przechowywać niewielką ilość wody. Pojemność trzydzieści. To rzeczywiście niewielka. To jest co? Wieża irygacyjna pozwala nawadniać okoliczną ziemię. Proszę bardzo. Okej. Czyli podejrzewam, nie wiem, mogę się mylić, ale podejrzewam, że ta skamielina mogłaby się zamienić tutaj w taką e, fajną, e, żyzną glebę. To jest duży zbiornik na wodę. A, i tu jest pojemność trzysta. No to jednak warto odblokować taki duży zbiornik na wodę. Tak mi się wydaje. E, dobra, my na razie zajmiemy się małym zbiornikiem, ponieważ o to nas proszono. Ale wiecie co, ja bym wybudował może dwa. Dwa takie zbiorniki po jednej i po drugiej stronie. O, coś takiego. No i ścieżynkami ładnie to jakoś tutaj połączymy. O, coś w tym stylu. No i niech sobie boberki radzą. Myślę, że można śmiało przyspieszyć czas. Proszę bardzo.
No i dobrze. Jak na razie, jeśli chodzi o skład kłód, no, no jeszcze nic tutaj nie, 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 nie byliśmy w stanie składować, a to ze względu na fakt, że najzwyczajniej w świecie zużywamy wszystko na bieżąco. No ale dobra. Czyli jeżeli jeden magazyn taki mieści trzydzieści, to będziemy mieli zapas sześćdziesięciu sztuk wody, no inaczej, no, czy tam litrów, no, no chyba, chyba tak będzie adekwatnie. Yy, dobra, co tutaj jeszcze można byłoby ogarnąć? Tutaj jest ta nauka nieszczęsna. Yy, aha, dwanaście kłód kosztuje wynalazca i on generuje trzy punkty nauki. Myślę, że to by można było również gdzieś umieścić. E, tylko gdzie? Pytanie gdzie? Wynalazca. Wynalazca nie jest mi aż tak bardzo tutaj gdzieś potrzebny w centrum. To może by tutaj go machnąć? Albo ta, w ten sposób. O, może tak. Akurat, pasuje. Proszę bardzo. Jeszcze wynalazcę niech tutaj ogarną. Yy, tylko kłody? Tak, tylko kłody potrzebują. No i bardzo dobrze. Dobra, zwolnimy czas, bo tutaj już wykonaliśmy to, co mieliśmy wykonać. Więc kontynuuj. Twoje bobry powinny przetrwać jakiś czas. Możesz zacząć myśleć o wybudowaniu farm, produkcji mocy i generowaniu punktów nauki. Powodzenia. O, i zam... Aha, to się naumiałem? What ty, synku? Nie no, super samouczek, powiem szczerze. Okej, dobra. No dobrze, dobrze. Co, domostwa. Yy, a no tak, bo mamy jedenaście bobrów bezdomnych. I bezdomne bobry po prostu. Straszne to jest. Hmm. Generować energię mamy. Jakoś. No dobra, to jakoś będziemy generować, tylko... Tylko tak, no tutaj magazyn, aha, bo, a, czyli ta pompa, to ona automatycznie tutaj nie będzie zrzucać wody, magazynować, tak? Jak rozumiem. I to by trzeba było jakoś inaczej rozwiązać ten problem. I dobrze, jedzenie chyba jest dosyć istotną kwestią, więc zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić. Gospodarstwo pozwala zatrudniać rolników, którzy sadzą rośliny uprawne i zbierają plony. dwadzieścia pięć kłód. No dobra. Ogarnijmy to, bo wydaje mi się, że to będzie bardzo, bardzo potrzebne. Tylko teraz tak, jeżeli ja bym, powiedzmy, machnął ten budynek w tym oto miejscu i oczywiście ścieżkę sobie tutaj przedłużymy. Dobrze. To teraz zasadź rośliny uprawne. Okej, dobra, w porządku. I co my tutaj mamy? Mamy marchewki, mamy ziemniaczki i mamy pszenicę. No myślę, że można śmiało zacząć od, od marchewek, tylko... Hmm.
Może by to zrobić w momencie... Znaczy, pole to możemy już wytyczyć, tak mi się wydaje. I jak duże to pole? dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć. Ile tutaj wyszło? Na długość dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. A myślę, że chyba w ten sposób to będzie... Albo tak. Ile tam mamy? Na szerokość dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Może w ten sposób to machniemy. A później to zakładam, że będzie można skasować? Usuń obszar nasadzeń. No właśnie. No, no i, i, i w ten sposób sobie jakoś tam poradzimy. Dobra, przyspieszmy czas, słuchajcie. I nie, nasze bobry tutaj ogarniają temat. Cały czas borykają się tutaj z tym drugim, o, magazynem, już na wodę, ale już skończyły. Możemy trzydzieści tutaj przyjąć tej wody. Natomiast w tym momencie, aha, tutaj już mamy gościa, który będzie nam, pan Miyagi? Nie, Ayagi, okej. <laughs> Okay. Pan Miyagi. Będzie nam generował punkty nauki. No i bardzo, bardzo dobrze. O to właśnie chodzi. No to jeszcze tutaj gospodarstwo by się przydało wybudować. dwadzieścia pięć kłód potrzebujemy. No, te drzewa to tak powiem szczerze, one chyba odrastają. Sadzonka, postęp wzrostu dziewięćdziesiąt siedem procent, podlane i pełne życia. Okej, no to do czasu. Aż się boberki w to wgryzą i, i, i będzie pozamiatane. Yy, zastanawiam się, na jakiej zasadzie działają tutaj te jagody. Czy, czy one odrastają, czy to już yy, sio i, i więcej nie będzie. No ale podejrzewam, że chyba odrastają, no bo to raczej tak powinno być. Dobra, ten magazyn jest pełny, magazynują teraz w drugim. Yy, punkty nauki się generują bardzo dobrze. Potrzebujemy pilnie jedzenia, bo zakładam, że te sto czternaście, no, to bardzo szybko schodzi, jak widzimy. To ponad setka, może w ten sposób, to, to nie będzie za dużo. I liczę na te marche-, marchewki. Pytanie brzmi, co zrobić z tymi brzozami, bo ja tutaj ten teren bym potrzebował również. Eee, można byłoby się jeszcze, powiedzmy, mostem przedostać na drugą stronę, może tutaj ten most, o, coś takiego. I tu by również można było sadzić, o ile byłaby oczywiście taka możliwość. Katania dorasta, Szetsi dorasta, pan Miyagi dorasta i Ashea też dorasta.
Yy, Okej, dobra, widzę, że gospodarstwo zostało wybudowane. Yy, Boberki sobie tutaj działają, więc prawidłowo, bardzo dobrze. Yy, Punkty nauki się generują. No to teraz yy, wypadałoby pomyśleć, a zniszcz budynki i zasoby, może niekoniecznie. A składowanie, co my tutaj jeszcze byśmy mieli? Tutaj jest duży magazyn, ok. Budynek wytrzymały, a tu jest podziemny magazyn, proszę bardzo. Podziemny magazyn. Pojemność cztery tysiące, musi zostać zbudowany na ziemi. Ale tysiąc punktów nauki aż potrzebujemy. Zakładam, yy, że trochę to zajmie. I teraz zastanawiam mnie, czy postawienie tylko jednego takiego budynku nie będzie jakoś strasznie problematyczne. Yy, dobra. W dalszym ciągu mamy bezdomne bobry. I teraz pytanie brzmi, jakby im tutaj ogarnąć te domostwa? Właściwie to gdzie by im ogarnąć te domostwa? Bo domostwa mamy gdzie? Tutaj domostwa są. I mamy dom i dom lustrzane odbicie. Zobaczmy mniej więcej, jakby to miało wyglądać. Tutaj jest taki dom, ok, a to lustrzane odbicie. Aha, drzwi ma po drugiej stronie. No okej, dobra, mo, mo, może być, może być i tak. Yy, w porządku. Jak tutaj wygląda sytuacja z marchewkami? Postęp wzrostu trzydzieści dwa procent. Okej, dobrze. A tutaj? A tutaj no, mniej więcej podobnie. Yy, teraz tak, co, co tam dalej by można było wykombinować? Zobaczmy, tutaj mamy... O, grilla można robić, proszę bardzo. Pozwala grillować ziemniaki. A, to po to te ziemniaki tam mamy. Okej, odżywianie poziomu drugiego? Czy, czy jak mam to rozumieć? A tutaj? Yy, nie, to zaraz, moment. Tutaj mamy marchewki, no to jest odżywianie. Dni do dojrzałości cztery, a ziemniaki dni do dojrzałości sześć, a pszenica dziesięć. Łoty, synku, czyli marchewki najszybciej. Ale skoro najszybciej wzrastają, to podejrzewam, że również najszybciej będą się yy, kończyły. Chyba, nie wiem. Na logikę to wziąłem po prostu. No dobrze, no to teraz w takim wypadeczku, co my tutaj jeszcze mamy? Tartak. Na tartak potrzebujemy piętnastu kłód. piętnaście kłód. Dobrze, to skoro tak, to myślę, że ten tartak można byłoby wybudować gdzieś w tym może miejscu.
Chwileczkę, czy, czy to mi się tutaj ładnie... A, ogarnie się. No dobrze. Albo może w ten sposób go postawić. No niech sobie w ten sposób stoi. Czemu, czemu nie? Dobra. Bobery zasuwają. Mamy ponad czterdzieści kłód. O, już postawiły? A co tu się dzieje? Budynek potrzebuje mocy do funkcjonowania. Podłącz go do generatora mocy. Dobrze, to moment. E, moment, zwolnijmy czas. Mm, w porządku. Generator mocy. Tu jest moc. I mamy do wyboru koło wodne. Tutaj mamy koło mocy, zapasowe źródło mocy oparte na sile bobrów. Aha. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę? <laughs> Nie, pięćdziesiąt. <laughs> pięćdziesiąt koni mechanicznych, tak? Na sile bobrów. I to kosztuje czterdzieści kłód. Bardzo, bardzo dużo. Jest spore. Jest dosyć takie problematyczne. No można byłoby... Hmm, można byłoby w ten sposób za, zadziałać. Tylko że jakieś bobry by musiały cały czas zapierdzielać, tak? Natomiast jeżeli chodzi o koło wodne, to wydaje mi się, no tutaj mamy jakieś takie rzeczy, takie zębatki do podłączenia. I co tutaj mamy? Wał prosty, przekazuje moc. Aha, czyli my jeszcze musimy tę moc jakkolwiek przekazać, tylko no właśnie, przez te krzaki to ja się tu nie przedostanę. To ma stać na wodzie. No rozumiem. Ale na wodzie w sensie, że tutaj po prostu. Trzeba byłoby jakoś kombinować z tymi wałami, żeby je jakoś tutaj przeciągnąć. To kosztuje pięćdziesiąt kłód. Wiecie co? Może na razie skoncentrujmy się na tej sile bobrów. czterdzieści kłód. I zobaczmy, jak to będzie funkcjonowało. Jeżeli to będzie funkcjonowało yy, okropnie, no to po prostu to wymienimy. Zakładam, że ja dobrze to postawiłem. Aha, tu jeszcze ścieżynka musi być. No dobra, to, to ścieżynkę mogę im tu podciągnąć. O, w ten oto sposób. I niech sobie radzą. No, wiecie, łapki, kopytka czy, czy, czy ogonki, wszystko w ruch i działamy. Yy, sześćdziesiąt dziewięć punktów nauki mamy. Co tutaj można? Młyn, ok. Piekarnia. Ul, proszę bardzo, za czterysta punktów nauki. Wiecie co, ja naprawdę coraz poważniej zaczynam dochodzić do wniosku, że ten jeden budynek wynalazcy generujący te punkty nauki tutaj to jest zdecydowanie za mało. Chyba, ale mówię, mogę się mylić. Helen umiera ze starości. Zostało nam dziesięć bobrów. Oj, oj, oj. No to nie fajnie. Dobra, przyspieszmy czas, bo chciałbym zobaczyć, jak boberki będą sobie tutaj radzić, jeśli chodzi o, o zapierdzielanie na, na kole. <laughs> Muszę to zobaczyć. Tak czy inaczej, słuchajcie, gra strategiczna, w której trzeba pomyśleć, w której trzeba tam zadziałać i tak dalej. No i co się tutaj wydarzyło? No, no jest koło i... O kurczę. Brak bezrobotnych bobrów w dzielnicy. A, w ten deseń to działa, czyli bobry muszą być bezrobotne? O, ciekawe. Produktywność zero. No to panie kochany, no to tak, to my nie, nie, nie tego. Co te bobry właściwie ro- robią? Czy wszystkie ścinają drzewa? Jak tutaj wygląda sytuacja? Jeden pracownik, jeden pracownik, a tutaj? Jeden pracownik. W porządku. A tutaj? No też jeden. <laughs> Normalnie dźwięk, jakby ktoś wodę w kiblu spuścił. A tutaj dwóch pracowników, okej. Czyli tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj pięć. To jest siedem. No to trzech bobrów powinienem mieć wolnych. A, tutaj robotnicy jeszcze. A, migracja populacji. Można je przenosić. No dobra. Słuchajcie. Z tą energią trzeba powalczyć, natomiast myślę, że chyba jednak wejdziemy w tę energię wodną w takim wypadeczku, bo, bo coś tutaj, co, coś nie pykło. <laughs> więc, więc w ten sposób sobie zadziałamy. Napiszcie w komentarzach, jak wam się gra podoba. Sekcja komentarzy zawsze pozostaje do waszej dyspozycji. Pamiętajcie o łapkach w górę, jeżeli film wam się podobał. Jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół. No i nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału, tak byście byli informowani o nowych filmach i live'ach. Pamiętajcie o tym dzwoneczku nieszczęsnym, bo, bo inaczej YouTube nie wyśle powiadomień. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.